Halo? Halo? Czy jest tu ktoś? Tak zaraz tutaj zapadnie, tak sama będę. Chyba zgubiłam się w tym okrutnym lesie. Panie zboczeńcu! Jest pan tam?
Kto tam krzyczy?
Katarzyna Piaseczka! sześćdziesiąt, dziewięćdziesiąt, sześćdziesiąt!
Za chuda. Zdecydowanie za chuda.
O rety! Panie zboczeńcu, źle się zmierzyłam! Sto na sto na sto!
Trzysta? To słonice mówią?
Ach, co zrobić? Szukać następnego, czy powalczyć trochę?
Nie, no baba konkretna, przerośnięta, ale baba.
A jest pan! Chyba się przestraszę!
Nie, nie, może być. Miło by było. No to...
Zaraz, zaraz, porozmawiajmy. Ja nie z tych, co tak od razu. Jak się mam do pana zwracać? Pan zboczeńcu?
Nie, obojętnie. Może być z boku.
Panie z boku, a ma pan żonę?
Ta, w zagajniku, pod Sosnowcem robi.
No ja nie wiem. Ja nie mogę. Ja mam zasady. Ale co tam? Gdzie pan pracuje?
Hmm, można rzec w terenie.
Halo, halo, chyba się zgubiłam w tym okrutnym lesie. Panie zboczeńcu, jest pan tutaj?
Zara, chyba się nie rozdwoję.
Oczywiście poczekam.
Panie z boku, pan to chyba ma tu dużo roboty.
Powiem tak, ciężko obrobić.
Halo, halo, panie zboczeńcu, jest pan tutaj?
Poczeka, klientkę mam.
Czyli masz pan jakieś doświadczenie. Ale ja nie wiem, czy ja się na, czy pan się tak jednak nadaje. I pan to raczej to taki niezaprzystojny, co? Taki jakby rozgnieciony maślak.
No raczej borowik.
No raczej rozgnieciony borowik.
Kwestia światła. No ale...
Halo, halo, panie zboczeńcu, jest pan tutaj?
Ten przedział wiekowy to y, od strony brzus. Zbowid na grzyby wyszedł.
Taki tłok tutaj.
No to ho!
Nie! Proszę mnie nie gonić. Nie oddam się tak bez walki.
Zaraz, zaraz, wedle procedur. Ja rozchylam płaszcz, pani przestraszona, wtedy zaczyna uciekać.
Robimy zdjęcia jej? Weź aparat Beata,
Ja gonię, dopadam, ustawiam odpowiedni kąt i jedziemy.
To wszystko tak strasznie brzmi. Szczególnie ten kąt. Ja chyba nie dam rady.
No dobra, zaczynamy.
Oj, nic się nie stało.
Zróbmy teraz zdjęcia jak.
Podłóż ładowarka znowu, kurde, kto to ładował?
No jaką robisz kawę?
Przepraszam.
O nie! O nie! Co tam było?
Znowu ma same kary.
Ja nie wiem, co ona robi.
Nie jest na równo.
No, czytaj, czytaj.
W najbliższą środę przebrać się w strój firmowy ja nie muszę.
Aha, nie no.
A Wiola się lubi ładnie ubierać.
Możesz przyjść tak jak dzisiaj.
Komplementy z samego rana przez najbliższy tydzień od działu kadr przyjmuję ja.
Chcesz takiego buziaka już teraz?
Ja też się przebijać.
Poniedziałek.
Jeszcze oczywiście.
Już nie masz nic.
Ale co, że tak?
Balonik. O.
Dobra.
Pani Kasiu, pani się nie zachęcająco ubrała dla tego z boka. Gdzie no goła nóżka albo cycuś.
No ale ja potem byłam taki, taka mniej atrakcyjna na koniec już. W najbliższy czwartek tabliczkę czekolady od zarządu dostaję ja.
A.